Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. A dziś zobaczą Państwo między innymi miliony dofinansowania na remonty dróg w mieście, sportowiec z roku dwa tysiące dziesiątego oraz prymusi nagrodzeni.
W piątek siedemnastego czerwca w rybnickim magistracie podpisano umowę na dofinansowanie zadań związanych z przebudową układu komunikacyjnego miasta. Podpisana umowa jest rezultatem decyzji ministra finansów, zgodnie z którą na finansowanie wnioskowanego przez Rybnik zadania pod nazwą Usprawnienie i integracja układu komunikacyjnego w subregionie zachodnim województwa śląskiego poprzez przebudowę infrastruktury drogowej i lotniczej przewidziane zostały środki z rezerwy celowej budżetu państwa. Dokument sygnowali prezydent Rybnika Adam Fudali oraz dyrektor Wydziału Zarządzania Funduszami Europejskimi Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego Dorota Wójtowicz. Środki, jakie uzyskało miasto z budżetu państwa, są ogromne, bowiem to aż dwadzieścia cztery miliony złotych, które mają być przeznaczone na remont pięciu ulic: Budowlanych, Raciborskiej, Łącznika ulicy Tkoczów Smałachowskiego, Podmiejskiej Niepodległości.
dwadzieścia cztery miliony złotych to jest coś naprawdę wyjątkowego. Te zadania, które mieliśmy zapisane, potrafimy zrobić w tej chwili za pięćdziesiąt procent tej wartości po przetargu. No to świadczy o tym, że Rybnik potrafi te środki zewnętrzne przyciągać.
I tak więc dwie z tych inwestycji już są realizowane. Od dłuższego czasu przebudowywana jest ulica Budowlanych od ronda Mazama do skrzyżowania z obwodnicą północną. Ma się zakończyć w połowie października. W połowie lipca ma być gotowa z kolei ulica Niepodległości. By wyremontować ulicę Raciborską, trzeba będzie znów ją zamknąć na pewien czas w lipcu, tłumaczą urzędnicy. Utrudnienia pojawią się też przy modernizacjach wspomnianych dróg. Dlaczego remontowane są w jednym czasie?
To musimy robić wtedy, kiedy mamy środki finansowe, które są określone pewnymi regułami. O tych środkach, które mówimy, one muszą być wydane w tym roku.
Z dotacji na przebudowę układu komunikacyjnego część pójdzie na dokumentację techniczną najbardziej wyczekiwanej przez lokalne władze drogi, regionalnej drogi Racibórz-Pszczyna na odcinku przebiegającym przez miasto Rybnik.
Ale to ciągle jeszcze jest kropla w morzu rybnickich potrzeb. Pamiętajmy, że to jest jeden z elementów, ale całej dużej układanki, która finałowo ma się zakończyć właśnie tym, żeby ta droga Racibórz-Pszczyna przynajmniej już była gotowa, kompletna.
Wyremontowane ulice mają ułatwić dojazdy do dwóch autostrad, A jeden i A cztery. Ogółem miasto przewiduje modernizację blisko pięciu kilometrów dróg i budowę kolejnych dwóch kilometrów. piętnastego czerwca w rybnickim magistracie gościły dzieci z rodzin polskich mieszkających w Brześciu na Białorusi. Przybyły one do Rybnika na zaproszenie prezydenta miasta Adama Fudalego w ramach prowadzonej przez Stowarzyszenie Wspólnota Polska akcji Wakacje w Polsce. W sali posiedzeń dzieci spotkały się z zastępcą prezydenta Joanną Kruszczyszyn. Pani prezydent z zaciekawieniem wypytywała młodych gości o ich życie w Białorusi, jak wygląda szkoła i jakie są tradycje.
Mnie podoba Kraków, ja lubię Kraków. Tak mnie podoba No, jak to powiedzieć, ludzi w Polskiej. Tak, podoba mnie bardzo.
Dzieci, jak się okazuje, nie miały problemów z komunikacją.
Mnie oni również zachwycają znajomością języka polskiego, dlatego że to jest trzecia grupa, jak mówiłam, po raz pierwszy ta grupa tak pięknie mówi językiem polskim, włada, że właściwie nawet nie czujemy akcentu.
Jako że Białorusini przybyli do Polski na wakacje, nie mogło więc zabraknąć atrakcji, które miasto im zapewniło.
Oferujemy im te atrakcje, które zawsze zachwycają wszystkich zagranicznych turystów, czyli Kraków, czyli Pszczyna, czyli nasz piękny Rybnik, kampus nasze szkoły, basen czy Dinopark.
A czasu na zwiedzanie było sporo, bowiem goście przebywali w Rybniku od dwunastego do dwudziestego pierwszego czerwca. To były trzecie wakacje Białorusinów w mieście. siedemnastego czerwca do urzędu zagościli uczniowie Szkoły Podstawowej numer trzydzieści dwa, którzy szukali śladów niemieckich sąsiadów.
Uczniowie naszej szkoły realizują projekt, projekt jubileuszowy w ramach obchodów jubileuszu dwudziestolecia polsko-niemieckiej współpracy młodzieży. Włączyliśmy się do tego projektu, organizując swój własny mini projekt pod nazwą Szukamy śladów naszych najbliższych zachodnich sąsiadów w najbliższej okolicy. Wyruszyliśmy w różne punkty miasta, na drogi okolicy.
W magistracie w poszukiwaniach pomogła zastępca prezydenta miasta Joanna Kroszczyszyn, która wskazała dwa partnerskie niemieckie miasta, Dorsten i Eurasburg. Opowiedziała o współpracy, jaka jest pomiędzy Rybnikiem a tymi miejscowościami. Spotkanie było związane z realizacją projektu przygotowanego przez Organizację Polsko-Niemiecką Współpraca Młodzieży. Prymusi nagrodzeni. Prezydent Adam Fudali spotkał się z najlepszymi uczniami rybnickich szkół w czasie spotkań dwudziestego i dwudziestego pierwszego czerwca w Szkole Muzycznej imienia Braci Szafranków. W ramach uroczystości prezydent wręczył dyplomy stypendystom oraz medale rybnickim prymusom. Tytuły rybnickiego prymusa otrzymało stu dwudziestu dwóch uczniów w trzech kategoriach: za osiągnięcia w kulturze, nauce oraz sporcie. To bardzo cieszy, że Rybnik może się pochwalić tak zdolnymi i ambitnymi młodymi ludźmi, mówił włodarz podczas uroczystości. Jednak wyróżnienie i tytuł miał ogromne znaczenie również dla samych uczniów.
Zostałam doceniona, pani dyrektor doceniła mnie, moje dziesięcioletnie już zaangażowanie w zespole, także bardzo się cieszę.
Jak podkreślali wyróżnieni, na tytuł trzeba sobie ciężko zapracować, a droga do sukcesu w nauce nie jest łatwa.
Tańczę już osiem lat, więc no, droga była ciężka, ale opłaciło się.
Tak, można powiedzieć, że była trudna, ponieważ no, to jest całkiem inny jakby ruch niż, nie wiem, w tańcach, które młodzież teraz preferuje. Także trzeba się było różnych rzeczy nauczyć.
Wszyscy prymusi zgodnie twierdzili, że dobre stopnie i sam tytuł zapewne pomoże im w przyszłości, gdy będą wybierać dalszą drogę nauki czy kariery. Dodajmy, że stypendia za wyniki w nauce otrzymało łącznie sześćdziesiąt osób. Wysokość przyznanych przez prezydenta stypendiów to w przypadku uczniów szkół podstawowych czterysta złotych, gimnazjów sześćset złotych, szkół ponadgimnazjalnych osiemset złotych.
Agata Perenc, młoda dwudziestojednoletnia judoczka, ubiegłoroczna mistrzyni Polski w judo, została sportowcem roku dwa tysiące dziesiątego w Rybniku. Zaszczytny tytuł wraz z nagrodą otrzymała z rąk prezydenta Adama Fudalego w czasie gali dwudziestego drugiego czerwca w Urzędzie Miasta.
Naprawdę bardzo miłe, że jestem doceniana przez innych ludzi spoza środowiska judo.
Agata Perenc jest zawodniczką klubu sportowego Polonia Rybnik. Osiąga spektakularne sukcesy w judo dzięki pracy pod okiem trenera Artura Kejzy.
Generalnie trenujemy w klubie raz, dwa razy dziennie, codziennie, także jest to ciężka praca, bardzo pracochłonne i, i, i to jednak systematyczność przede wszystkim to jest najważniejsze.
Agata Perenc w dwa tysiące dziesiątym roku w swojej dyscyplinie uzyskała między innymi Mistrzostwo Polski Seniorek. Zdobyła ponadto złoty medal na Mistrzostwach Polski Młodzieży i Mistrzostwo Polski Otwartych Międzynarodowych Mistrzostw Polski Młodzieży. Reprezentowała też nasz kraj na Mistrzostwach Europy Młodzieży w judo w Sarajewie. Podczas gali w urzędzie prezydent miasta uhonorował także, prócz uznanej judoczki, nagrodami pieniężnymi oraz wyróżnieniami pięćdziesięciu siedmiu rybnickich zawodników. Młodzieżowa Rada Miasta siedemnastego czerwca hucznie świętowała dziesięciolecie istnienia. Obchody rozpoczęły się już rankiem w Akademii Ekonomicznej.
Prowadziliśmy dzisiaj warsztaty z zaproszonymi gośćmi, Prowadzi, czego efektem był później panel dyskusyjny.
Młodzież w grupach dyskutowała na temat projektu Taśmowa Młodzież, by później podsumować swoje rozważania, a dotyczyły one głównie działalności młodzieżowych rad, ich zadań i celów. Rybniccy młodzieżowi radni wymienili się doświadczeniami na temat działalności w Radzie ze swoimi kolegami z Bytomia, Czechowic-Dziedzic i Cieszyna.
dziesięć lat to jest także taka świetna okazja, żeby podziękować wszystkim tym, którzy nam pomogli, z którymi współpracujemy.
Podziękowań więc nie zabrakło w czasie uroczystej gali w auli Akademii Ekonomicznej, gdzie kwiaty przyjęli włodarze miasta oraz osoby, które pomagają na co dzień młodzieżowym radnym. Obchody dziesięciolecia to także okazja do podsumowania działalności.
Młodzieżowa Rada Miasta organizuje jak co roku Czapkę Świętego Mikołaja. W tym roku organizujemy po raz dziesiąty. Organizujemy również akcje takie jak Pokaż Styl. W tym roku również zorganizowaliśmy drugą edycję konkursu fotograficznego Rybnik Oczami Młodych.
Świętowanie zakończyło się na sportowo, bowiem meczem pomiędzy młodzieżowymi radnymi a dorosłą radą oraz pracownikami urzędu. We wszystkich spotkaniach bezkonkurencyjni okazali się młodzieżowi radni. Rekordowa liczba psów w wystawce praktycznie z całej Europy Środkowej, międzynarodowe jury. W Rybnickim Kamieniu już po raz trzeci odbyła się wystawa owczarków niemieckich. Można było więc podziwiać najpiękniejsze okazy tej rasy.
Zgłosiło nam się rekordowa ilość psów, sto trzydzieści siedem z Polski, z Ukrainy, Słowacji i Czech. Także bardzo się cieszymy. Rok temu było tylko siedemdziesiąt pięć piesków, także widać, że impreza się rozwija i ranga jej w Polsce jest coraz to większa.
Każdy pies musi przebyć długą drogę, zanim zostanie czempionem.
Żeby zostać czempionem krajowym, to trzeba wygrać w swojej klasie Trzy wystawy, w tym jedną międzynarodową, jedną klubową, no oczywiście z oceną doskonałą i z pierwszą lokatą.
Formuła tegorocznej imprezy została poszerzona. Po raz pierwszy oceniano owczarki długowłose uznane za odrębną rasę. Zaproszono wysokiej klasy sędziów z niemieckiej organizacji S V. Wysoki stopień posłuszeństwa, zdolność do szybkiego uczenia, wierność, towarzyskość. Nic dziwnego, że posiadając takie przymioty owczarek niemiecki stał się jedną z najpopularniejszych ras psów, nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.